Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Barti, a to jest już piąty odcinek z Porad do Unity trzy D. Em, No, dzisiaj pokażę wam, e, jak stworzyć e, takie jakby pauzę po prostu, nie menu pauzy, bo tego jeszcze nie skończyłem. E, a czemu to w czwartym odcinku to wyjaśniam mniej więcej. E, no, a ta pauza będzie polegać bardziej na, na tym, że klikamy e, po prostu przycisk P, no i nam pauzuje grę. Tak to mniej więcej będzie wyglądać. Ym. I będzie nam się świecił napis pauza, jaki tam sobie wybierzemy, tam obojętnie. To ja sobie też usunę. Ok. No więc zaczynamy. To będzie paczka, tak będzie wyglądać paczka naszego właśnie, e, no, którą wam dorzucę dzisiaj. E, i w niej jest skrypt e, na pauzę i na i tekst, po prostu zwykły e, G U I tekst. No i więc tak, ten tekst po prostu sobie przeciągamy lub tworzymy nowy, po prostu game object, game object clear i G U I tekst. I musi być po prostu, no tutaj, o, czekaj, czekajcie, zaraz wam powiem, pauza, pauza, ok. I musi być em, nazwa, musi być e, z dużej G U I, P z dużej i P, A, U, pauza, ok. G U I pauza. Musi być taka nazwa, bo w skrypcie właśnie tutaj e, gdzieś piszę, że em, to rozpoznaje po nazwę i nie możemy tego na przykład e, chować, tego właśnie pauza na przykład do gracza czy coś, a ona musi być na wierzch, że jak schowany teraz do, do gracza, to to działać nie będzie. Em, gracz musi być nazwany też gracz. E, musi tak być, bo inaczej skrypt też nie, bo inaczej to też nie będzie działać. I kamera też musi być nazwana e, kamera, ale na, e, ale przez C. E, po prostu tak musi być, bo inaczej nie będzie nam to rozpoznawać i tego. E, bo to jest w JavaScriptie przy, przy, napisane. Chociaż mogło, mogłem to zrobić w, w C-Sharpie, bo byłoby od razu łatwiej, nie trzeba by tych nazw, nazw zmieniać, ale chyba jest dobrze. No, ale nieważne. No i teraz to przyciągam sobie do gracza. Skrypt mamy, mamy, ok. E, G U I pauza jest, e, kamera jest i tutaj klikamy pauza, dajemy jakąś czcionkę. E, I tutaj oczywiście sobie powiększamy, jak tam y, chcemy tą naszą pauzę tutaj. Tą czcionkę, co teraz widzicie, tą, tą tutaj taką dziwną tą, to ja chyba miałem wam dorzucone, nie wiem, chyba w e, trzecim odcinku z menu, menu głównego, mi się wydaje. Chyba. No i tak to może wyglądać mniej więcej.
Tam no byle jakie tam. O, może takie. No, i tak to będzie mniej więcej wyglądać. Tutaj sobie wszystko robić jak chcecie. I teraz po prostu po włączeniu gry tutaj wszystko działać tak jak, jak powinno. Czyli gdy wejdziemy w grę, widzicie, wszystko działa ładnie, pięknie. Naciśniemy P, nie możemy ruszać kamerą. Naciśniemy P, możemy. Tak samo, na przykład tak, skoczymy. Po prostu, e, no, po prostu się zatrzymujemy. Tak jak tutaj ta pauza działa. Nie możemy ruszać kamerą, nic nie możemy robić. Praktycznie. No. To był dość taki łatwy skrypt. No. No to tutaj widzicie działa, ale yy, na, na menu pauzy, ale nie dokończyłem ustawień niestety jeszcze. No ale zapisz jak najbardziej działa, czyli zapisz. O Jezu, za głośno trochę. Wczytaj. Wszystko działa. Jak powinno. P, P. Wszystko działa. No. I ten odcinek będzie bardzo taki krótki, z pięć minut. No, może sześć, siedem. Bo, bo co tutaj dużo robić? No, po prostu nazywamy yy, first person controller na gracz, kamera na kamera, yy, G U I i ten G U I tekst na G U I pauza, tak jak to widzimy. Tutaj wam jeszcze dorzucę um, plik X M L, X M L, który chyba, czy jak to tam się nazywało, notatnik zwykły i tam będzie też wyjaśnione, jak to mniej więcej zrobić. Tak będę chyba to teraz do każdych odcinków wrzucał, e, czyli w notatniku po prostu będę pisał, e, jak e, po prostu, e, jak tutaj poprzydzielać te skrypty i to też, żeby ktoś się pogubił, to będzie wiedział. No. <clears throat> Więc to było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam. Zachęcam was do subskrybowania, komentowania, łapkowania tego filmu, jak, oczywiście jak się wam spodobało. Więc do kolejnych odcinków. Na razie, cześć, pa.